Gusie, stoisz nad bestią, a właściwie miażdżycielem, który wyłania się z ciemności. I co się dzieje? Co robisz?
Podbiegam do miejsca, w którym przygotowałem sobie drobne drewno do podpalenia.
Mhm.
Przy użyciu hubki i krzesiwa rozpalam drobny płomień
Podbiegłeś, podpaliłeś i masz jeszcze akcję.
i chcę podbiec do okna, tego, z którego można zeskoczyć na wóz.
Podbiegłeś do okna. Natomiast w tym samym czasie na piętrze pojawił się miażdżyciel. Ledwo się mieści w pomieszczeniu obok, zaczyna pomału wszystko palić się i żarzyć. A on spogląda w twoim kierunku, ruszając z maczugą prosto w twoim kierunku, ale nie macha nią, tylko wyciąga ją przed siebie, żeby ona mogła się w ogóle tutaj zmieścić. A chwilę później jednak ignoruje to i rozbija jedną ścianę i ciągnie maczugą obok. Widzisz, jak rozrywane są deski, rozrywane są drzwi, a u pasa dynda mu mordeczka, który patrzy w twoim kierunku, z drugiej strony nieprzytomna.
Stokrotka.
Tym razem nie rosła i nie ma polany, ale jest ciemny las, w którym w tym czasie Nelin, jak i Fydlyp co robią?
Ja myślę, że podejdę do tego, który się nie rozsypał na drobne kawałki niczym Night King, tylko udam się do tego, który jest jeszcze w całości, żeby zobaczyć, czy ma przy sobie na przykład rozkazy.
W całości to on raczej nie jest, ponieważ Nelin <clears throat> pomogła mu pozbyć się problemów z głowy, z głową.
No, no dobra. Bardziej w całości niż mniej, może tak.
Jasne. Przyglądasz się.
Tułowiu, w poszukiwaniu, nie wiem, no zobaczyć, żeby zobaczyć, co on przy sobie ma. Może ma przy sobie rozkazy albo cokolwiek. Czy to jest naturalna dwudziestka?
Tak, to jest naturalna dwudziestka, która w tym momencie generuje automatycznie magiczny przedmiot. Poprosiłbym ciebie w tym momencie
Tak.
o wykonanie rzutu dwudziestościenną kostką.
Rzucam dwudziestościenną kością i oto dziewięć.
Po aniale. Znajdujesz przy orku kamień. Znajduje się na nim dziwny również znak, a właściwie runa. E, wygląda ona niczym okrąg, w środku z czymś, co przypomina jakby strzałę.
Mhm. Mhm.
Co to jest? Ciężko odpowiedzieć w tej chwili. E, musiałabyś się dokładnie nad tym zastanowić.
To potem.
Mhm.
Kamień runiczny.
Co z tym robisz?
E, chowam w kieszeń.
Dobrze, wspaniale. <clears throat> To właściwie to myślę, że chyba ci odpowiem, co to robi.
Co to robi?
Bo, bo, bo jak będziesz nosiła ze sobą, to i tak będę musiał brać to pod uwagę. E, to daje dodatkowy bonus e, sytuacyjny plus jeden do klasy pancerza.
O!
Jest to runa pancerza, która nie zajmuje żadnego slotu, aczkolwiek daje e, plus jeden do klasy pancerza.
Czyli tu.
Oprócz tego również znajdujesz zwój wypełniony dokumentami.
Mhm.
Wyśmienicie. Słysząc hałasy, <laughs> patrzę na, na paladynkę.
Mhm.
Ja biorę kilka głębokich oddechów zaróżowiona walką, rozglądam się trochę nadal skupiona na tym, co przed chwilą zaszło.
Mhm.
Pani druid?
Możemy albo pójść do tego czegoś, co nie wiemy czym jest, albo poczekać, aż oni wyjdą.
A co jeżeli nie wyjdą? Patrzę na kawałki schodów, które leżą pod karczmą i trochę
Nie tylko kawałki schodów, ale również zaczynasz dostrzegać, że wydobywa się ze środka dym, a jaki ryk. A dokładnie jak się zastanawiacie, w tym samym czasie może i nawet i krzyk mordeczki, albo i nie. Mordeczka, próbujesz się oswobodzić, jak rozumiem, w trakcie biegu, jak e, znajdujesz się u pasa miażdżyciela.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Słuchaj, spróbuj wykonać rzut w takim razie na <clears throat> dalej zręczność, może uda ci się oswobodzić.
Na zręczność.
Mhm.
Dexterity. To, dobra. sześć plus modyfikator, czy plus zwykły?
Wiesz co, to i tak mimo wszystko wciąż czujesz, że więzy są bardzo, ale to bardzo mocne. A również, Gusie, mimo że ogr, właściwie półork, półogr, e, jest wolniejszy od ciebie, ma dużo większy zasięg ataku, więc jeden atak będzie mógł wykonać. Słucham cię.
Ale powiesz mi może, czy uruchomił pułapkę, którą na niego zostawiłem?
Czy to jest naturalna jedynka?
Tak, to jest naturalna jedynka. Pułapka została uruchomiona i trafia go idealnie. Słuchaj, jest to topór. Topór jednoręczny. To jest K osiem obrażeń plus zaskoczenie, czyli masz K osiem plus K sześć.
A czy trafia go krytycznie, skoro miał krytyczną porażkę?
Nie w ten sposób.
K osiem.
To jest y, sześć plus,
Mhm.
K sześć.
plus cztery, czyli dziesięć.
Topór wbił się w jego ramię, on wrzasnął, ale dalej biegnie prosto na ciebie. Obrażenia weszły, on próbuje trafić, ale jest to wszystko utrudnione, naprawdę, żeby mógł to zrobić. I maczuga znajduje się tuż nad twoją głową, kiedy się odchylasz i co robisz?
Wyskakuję przez okno, zeskakuję na wóz i w kolejnej akcji chcę odsunąć wóz od okna.
Mhm. Jasne? Dobrze. O.
Tak, żeby on nie mógł się już zeskoczyć.
Słuchaj, odpowiem ci tak. Im wyżej, tym lepiej dla ciebie i gorzej dla niego, ponieważ ogień objął domostwo. Powoli ogień obejmuje, ale wyskakujesz przez okno. Akrobatyka.
siedemnaście.
Zeskoczyłeś na dół, ale tym samym ogr jeszcze próbuje trafić ciebie maczugą, kiedy wyskakuje zaraz za tobą. Trafi cię maczugą, jak ty opadasz na ziemię, niestety.
Mm.
Za dziesięć. Maczuga uderzyła cię, ale ty ostatkiem sił opadłeś, przewróciłeś się z wozu, przeturlałeś i widzisz, jak on wylatuje ze środka, lecąc prosto na dół. A mistrzem akrobatyki to na pewno on nie jest, ale ciężarem opadł całym, jak i również dolną częścią ciała prosto na wóz, roztrzaskując go. A wy widzicie, jak z tyłu domu wylądował on, to coś, pomału podnosząc się z ziemi. Gusie, słuchaj, masz jeszcze w tym momencie dwie akcje.
Um, chciałbym powiedzieć, że mam drugopoziomowy, drugopoziomową zdolność łotrzyka, szybkie dobycie i za darmo mogę dobyć broni.
Mhm. Wyciągnąłeś?
Wyciągam miecz z zielonym kryształem na końcu a, i będę korzystał z tego, że on jest powalony.
Mhm. Jasne.
Będę próbował go zaatakować dwa razy.
Dobrze.
Zobaczmy, jak mi poszło.
Ty, mordeczko, powiem ci tak, możesz poświęcić całą akcję teraz kolejną na to, żeby się oswobodzić, ale powiem szczerze, pamiętaj, jako bard możesz wspomagać swoich towarzyszy, e, aby wzmacniać ich i możesz w sumie śpiewać tak, żeby e, wspomagać ich w tej walce przeciwko temu, kto was przytrzymuje, e, kto was atakuje.
Mhm. Mhm. No mogę y, zrobić tą pierwszą kompozycję, że wszyscy będą mieć plus jeden. Tylko czy to wam się opłaca plus jeden? Zwykłe jeden?
To jest plus jeden do trafiania, plus jeden do obrażeń.
Mm.
To bardzo dużo.
No. La la la.
No to...
<laughs>
No to anielski orszak.
A ty, Gusie, jak?
A, a ja mam dwadzieścia pięć.
Aha.
Na, na co masz to dwadzieścia pięć?
Na atak bronią jednoręczną.
O mój Boże.
To ogry nie należą do tych, które mają... Nie są trudne do trafienia, o tak bym powiedział. Jest to krytyczne trafienie.
Nie rozwalił nas tam po drodze.
Eee, znaczy on opadł, wykonał jeden atak i jakby jest to tura teraz Gusa, więc... A wy, wam się nic nie stało, ponieważ miał e, całkiem dobry wynik, jeżeli chodzi o skok.
dziewiętnaście obrażeń.
Dodałeś sobie ten mój jeden?
dwadzieścia.
dwadzieścia obrażeń.
Ciąłeś jego podbrzusze. Krew trysnęła, a on zatoczył się z ciężarem. Nie był w stanie się podnieść i próbuje się zamachnąć swoją maczugą, ale rozumiem, że masz jeszcze jedną akcję.
Tak, dokładnie. Jeszcze jeden atak.
Wy obie widzicie to w tym czasie.
Dwa, trzynaście.
Tak, bo to na całą turę.
trzynaście.
Podniósł się i odbił twój atak swoją maczugą. Gotów do walki. Wy.
To jesteś rozumiem nadal.
Nie, bo jeżeli teraz dołączamy, to znowu rzucamy na inicjatywę do tego, tak?
Tak.
Tak. E, no dobra, to ja myślę, że...
Czy co jest percepcja nadal?
E, tak.
Tak.
To ja za Fona i za siebie.
dziewiętnaście.
Moment. Chwila skupienia. To jestem ja. E, trzynaście plus... Też mam dziewiętnaście. A Fon ma... <laughs> Fon ma osiem.
Dobrze, słuchajcie, to jest tak. Będziecie, w takim razie możecie podjąć decyzję obie, która z was jest pierwsza, aczkolwiek yy, i tak jest to moment ogra, ponieważ on jest zaraz za Gusem yy, i wy jesteście następny. Zastanówcie się i zaraz podejmiecie decyzję, co się będzie działo. On jest ciężko ranny od twoich ciosów, ale próbuje trafić ciebie swą maczugą. <clears throat> dwadzieścia trzy.
Moich siedemnastu.
Mhm.
osiemnaście.
Hmm, to nie.
Nie?
szesnaście.
Jestem na minus pięciu.
To ja wiem, co ja będę robić. <laughs>
Zadałeś mu naprawdę potężną ranę. On natomiast, kiedy ty myślałeś już, że masz przewagę, odsłoniłeś się, wykonałeś drugi atak, ale on zbił go maczugą, końcówką, a chwilę później uderzył z boku z olbrzymim pędem, którego absolutnie się nie spodziewałeś. Cios był na tyle silny, że odrzucił cię do tyłu, przeleciałeś między beczkami i zniknąłeś gdzieś głęboko w gęstwinie lasu. Która z was zaczyna?
E, ja zacznę.
Zu jest pierwsza.
E, I widząc, jak on odlatuje, e, jedną turę poświęcę na to, żeby pobiec w jego stronę, tak żeby był w zasięgu e, trzydziestu stóp, żeby rzucić stabilizację.
Odpowiem ci tak, poświęcając dwie akcje, masz jeszcze jedną akcję, żeby wykonać. Ile akcji?
To za mało.
Dobrze, czyli podbiegasz absolutnie w tamtym kierunku, by znaleźć się jak najbliżej Gusa. Słucham.
Ja. Um, ja spoglądam w stronę tego wielkiego potwora z nieco mniejszym entuzjazmem. Ale jest prostszym celem do trafienia, prawda? Będzie lepiej. To, to, więc ponownie e, przyzywam siłę mojego Boga.
Tak.
Tak, tak właśnie jest.
E, to poświęcasz akcję, tak? Na to.
Tak, to jest jedna akcja.
Mhm.
E, I podbiegam. Nie wiem, czy to...
To jest druga akcja i trzecia akcja, możesz wykonać atak.
Czyli mogę go jeszcze ciąć.
Tak.
No to będę go ciąć. Plus jeden za sztuczkę magiczkę.
I plus jeden od niej.
Ode mnie, no.
To plus dwa całe.
Tak.
Fantastycznie.
Go, goblin, mordeczka cały czas śpiewa dumnie i widzisz właściwie dyndającego go przy pasie. Wasz wzrok spotyka się, a ty?
jedenaście plus sześć plus dwa to jest dziewiętnaście.
Twój cios trafia.
Tak, dobrze mówię? Dobrze mówię.
Tak.
Mój cios trafia.
Ja cały czas śpiewam.
I mam dwie kości, bo wezwałam siłę mojego Boga.
Tak?
I pamiętaj, że plus jeden damage'u.
I plus jeden damage'u.
Tak. Od anielskiego śpiewu.
Jak do tego doszło, nie wiem.
dwa, jedenaście, dwanaście. E, siła, e, szesnaście.
Plus siła.
Miecz wbił się w cielsko po samą rękojeść, a bestia uniosła się na moment, chwilę podrywając się do góry, a później opadł na jedno, później drugie kolano i zaczyna się cały osuwać prosto pyskiem w twoim kierunku. Wyszarpujesz broń, a miażdżyciel pada z hukiem, a echo rozchodzi się. Zapewne, gdyby nie pierwszy cios należący do Gusa, który był tak głęboki, walka mogłaby potoczyć się zupełnie inaczej. Tak jak potoczył się Gus pomiędzy beczkami.
E, to w takim razie dorzucę Fona, który pobiegnie, żeby wyswobodzić e, mordeczkę z więzów i odgryźć również krasnoludzicę. A co?
I tak się dzieje, a ty podbiegasz w tym momencie do Gusa. Widzisz, że leży, rzuć na wytrzymałość, jak możesz. To prosty rzut, szybki.
Już szesnaście.
Jest przytomny, ciężko ranny.
No to będę go chciała stabilizować, żeby na pewno był już nieumierający.
Mhm.
Mm. I w pierwszym odruchu spróbuję skorzystać z medycyny konwencjonalnej. A potem, jeżeli nie zadziała, to będę go czarować. piętnaście plus to jest dwadzieścia jeden.
Szybko zatamowałaś rany i opanowałaś sytuację. Choć Gus jest ciężko ranny, to stabilizujesz się do jednego punktu życia. Pomału podnosisz się, kiedy wy w tym czasie, a właściwie Fon oswabadza mordeczkę, jak i również stokrotkę. Ty, Nelin, widzisz, jak dwójka kompanów wyłania się, a Gus opiera się dość mocno, ponieważ jesteś osłabiony, o Fydlyp. Pomału ogień pochłania karczmę. Maluje się czerwienią, pomarańczą w tle.
Odciągam e, nieprzytomną stokrotkę, e, bo zakładam, że ty dasz sobie radę samodzielnie.
Mhm.
Owszem.
Um, więc tak. I jesteśmy pewni, że nikogo tam więcej nie było?
Na słuch i na węch nie. A nawet jeżeli, to prawdopodobnie były to orki. Albo gobliny. Hmm.
Rasista.
A pan Fergus?
To jest bardzo dobre pytanie. Nie wiem.
Czy ja mogę użyć ręki maga, żeby przywołać ewentualnie Fergusa?
Musiałabyś go widzieć. To raz, a dwa.
No właśnie.
No, twoja ręka nie jest na tyle silna.
Okej.
Natomiast obawiam się, droga Lin, że to nie jest czas, żeby się nad tym zastanawiać. Bardziej martwi mnie ogień, który może się rozprzestrzenić po lesie.
I jak daleko jest od karczmy do najbliższych drzew? Bo trawa wcale się tak łatwo, generalnie wszystko się tak łatwo nie wilgotne.
Jest wycięty teren, więc raczej nie powinno objąć. Obawy może słuszne, ale jeżeli mocno ten ogień się nie rozpali, to naprawdę drobna by była szansa.
No dobrze. E, mamy rozkazy, albo cokolwiek, pokazuję wam zwój, ale chciałabym jeszcze wiedzieć, co ten największy z nich, chyba ich szef, ma ze sobą. Także Fydlyp w tym momencie podczłapuje do, do tego.
Faktem jest również to, jak zastanawialiście się na temat Fergusa, to widzicie, jak um, Fon po rozplątaniu stokrotki również odciągnęła coś, co było przy pasie z tyłu natomiast potężnego miażdżyciela. Jest to stary Kramp. Fergus Kramp.
Czy,
Dycha? Czy nie dycha?
Oboje żyją.
Eee!
W takim razie yy,
Poszło.
czy teraz moglibyśmy udać się do mateczki I R L?
nie. Teraz to moglibyśmy się udać gdziekolwiek, żeby posklejać jego, posklejać ciebie, a potem możemy iść gdziekolwiek dalej, dlatego że w karczmie też nikogo miało nie być. A on nie nadaje się na kolejne możliwe spotkanie z czymkolwiek. Ja też się przeciętnie do tego nadaję.
I jak bardzo jesteś, pani druidzie, w stanie posklejać nas trzydzieści metrów stąd w środku lasu?
E, ja mam specjalną zdolność craftu i ja mogę sklecić szałas.
I będziemy tam siedzieć przez dwa tygodnie, czekając, aż wszystkie rany się zagoją? Nie mądrzej byłoby pójść do kogoś, kto mógłby pomóc?
Nie.
No ale chyba noc zapada, tak czy nie?
Pomału.
Jak daleko jest ten dom mateczki I R L?
Nie aż tak daleko.
Ale nie dociągniemy tam orka.
Dobrze, za moment.
M- może jechać na kocie.
Nie. Nie może, bo ten kot jest za mały dla niego.
Ja mogę na nim jeździć, a nikt inny. Mam dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu.
Kot może go pociągnąć.
Nie ma siły. To jest wielkości psa. Ten kot.
<laughs> Ach, dobrze, najpierw, najpierw chcę podejść do miażdżyciela i go sobie obejrzeć, czy on tam coś jeszcze ma.
Kiedy go oglądasz, przyglądając się dokładniej, co posiada, okazuje się, że przy sobie, poza ową maczugą, ma bardzo dużą zbieraninę przeróżnych przedmiotów. Przytwierdzał sobie do pasa różnego typu zęby, czaszki, właśnie fragmenty kości, ale nie tylko. Także jakiś fragment szaty, a może baneru, flagi. Na nim można dostrzec postać, która ma olbrzymie rogi, jest majestatyczna, ma złote zdobienia, to coś. Także przy pasie odnajdujesz jego jakiś klucz, który zwieńczony jest natomiast czaszką. Czaszką, która wygląda niczym pysk dzika.
E, dobrze, w takim razie chowam to. Mm.
I wyjmuję te rozkazy. Nim pójdziemy do mateczki R L, przyjrzyjmy chociaż, czy oni tam na przykład nie poleźli przed nami.
Podczas kiedy ona będzie czytać rozkazy, ja bym chciała spróbować delikatnie ocucić e, najlepiej obydwoje, a co najmniej jedno z ofiar zakładników.
Mhm. Mhm.
Który, co najmniej jedno musi iść, żebyśmy mogli się stąd ruszyć.
Jasne. Kiedy ty próbujesz ocucić, ty natomiast czytasz rozkazy. Napisane one są prostym orczym językiem.
To ty nie znasz Orczego.
Znam.
Od kiedy to?
Od, odkąd zbiłam poziom. <laughs>
Dobra.
Właściwie czytałaś różnego typu zapiski i przyglądałaś te rzeczy, które odnalazłaś w bibliotece. Nie pojawia się to w nieuzasadniony sposób od tak po prostu. <clears throat> Nie rodzi się niczym szósty zmysł. Przyjmijmy, że twoja doskonała wiedza pozwoliła ci przez dłuższy czas.
No, jak słuchałam, jak oni gadali.
Tak, poza tym my rozmawialiśmy dużo po orczu, orczemu, a, i miałaś szansę podłapać od nas.
Mhm.
Zwłaszcza pisane.
Dokładnie.
Dobra, po prostu ściągnęła Babela.
Dokładnie, tak. Te języki są bardzo proste w odczytywaniu.
Hmm. Rysunki.
Tak, takie piktogramy. Rozkazuję wam, abyście odnaleźli karczmę, a w niej uciekiniera. Według naszego władcy, najmroczniejszego, pana Much, Gras powinien się tam znajdować. Niech go przyprowadzą. Miażdżyciel pozostanie. Wy natomiast, dwaj, miejcie go na oku. Niech czuje się przywódcą. Poczekajcie, a oni przybędą do was. Będziecie tylko i wyłącznie dla mnie bohaterami, którymi się staniecie po zabiciu ich wszystkich. Wasz przywódca, Szrama. To jest pierwszy papier. Drugi natomiast brzmi mniej więcej tak. Po pokonaniu zbierzcie się i udajcie na mokradła w okolice Pałacu Rogatego. Będę na was czekał, a właściwie mój człowiek. Coraz więcej ludzi dołącza do nas i w najbliższym czasie będziemy mieli sporą grupę najemników. Niech poczuje się ważny, podobnie jak miażdżyciel. Odkryliśmy, że przejście znajduje się w kopalni. Ominiemy zamknięte drzwi i ominiemy to, co zagraża wszystkim Pałacu Rogatego. Dzięki temu twierdza stanie się nasza, jak i tajemnice dla naszego pana. Niech żyje władca much.
No dobrze, to po przeczytaniu y, sobie streszczam wam treść rozkazów. I...
W tym momencie odwróciłaś kartkę i jest jeszcze jeden drobiazg.
A.
Chrustowo niedługo padnie, a zdrajca wciąż przekazuje nam informacje.
<laughs>
Macie się z nim spotkać na chwilę przed wyruszeniem. Będzie czekał koło starego drzewa, nieopodal młynu.
Neirin, jak daleko jest młyn od tej mateczki?
Całkiem blisko.
Wszystko tu jest całkiem blisko.
Tak, to jest, to jest mniej więcej taka okolica, mała mieścinka, nieduża polanka, wszystko blisko. Nie, w stosunku do tego, jaką podróż odbyliście, dla was nie będzie to aż taka duża odległość.
Musimy najpierw ich odprowadzić w bezpieczne miejsce.
Tylko że wygląda to, żadne miejsce nie jest bezpieczne.
Pani Filip, to jak już tak sobie gadamy i planujemy, to może by zrobić tak, żeby się zawrócić do wioski, bo tak jakby do chłopi zasługują na, wie- na wiedzę, że zaraz orki ich napadną.
Tak, ale jest jeszcze jedna rzecz, jeszcze Gras. On gdzieś musi być niedaleko.
Co jest bliżej, wioska czy dom mateczki?
Stąd do mateczki.
A ten, ten Gras to jakiś wasz kolega, bo tam o ta jakimś zdrajcy mówili.
To jest ten druid, właściciel drzewa.
You never know.
Eee.
Pójdziemy do domu mateczki i stamtąd wyślemy jedno z leśnych dzieci. Ono dobiegnie do wioski dużo szybciej niż którekolwiek z nas.
A, tam są jakieś leśne.
Eee.
Dzieci się mateczka.
Eee. Ja mam taki pomysł, że ja bym chciała rzucić, przyzwać sobie zwierzątko.
Tak?
Eee, I na pierwszym bądź drugim poziomie są to jakieś psy, koty, cokolwiek, wiewiórki, coś w tym stylu, żeby poszukało Grasa w okolicy po prostu.
Wiewiórki.
I dostarczyło mi informację na ten temat.
Wyślij kruka.
Dobrze.
Jako że mamy jeszcze ten pierścień, to myślę, że jest coś na podstawie... Znaczy mamy jakąś bazę, z której mogą szukać, powiedzmy. I potem wyruszymy pewnie.
Kiedy pojawiają się zwierzęta wokół ciebie, chwilę później rozbiegając w poszukiwaniu Grasa, stoicie tak wciąż koło dogasającego już teraz domostwa karczmy. W tym czasie ty budziłaś Stokrotkę, jak i także Fergusa. Stokrotka otworzyła oczy w twoim kierunku.
Jesteś bezpieczna pani. Pani ojciec, tak?
Mhm.
Tak, ale ten chłopak...
Również jest bezpieczny. Znajdziemy go.
Nie wiem, co się stało, ale on, on przemienił się w kruka.
Mm-mm. Ale, ale tak sam z siebie się przemienił w kruka?
Nie, kiedy pojawiło się, pojawili się orkowie, był, był wśród nich jakiś, jakiś inny ork. On, on miał jakąś latarnię, tak to wyglądało, a później światło błysnęło i chłopak przemienił się w kruka, znajdując się w tym przedmiocie.
Czyli chłopak jest w latarni?
Jakby w lampie, zamknięty, trzepotał skrzydłami, ale to był on, nie wiem. Zabrali go, odchodzili.
Spokojnie. Spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Pójdziemy teraz do mateczki Jerel. Ona pomoże się pani, opatrzy pani rany i, i pomoże się. Karczma spłonęła.
Kiedy Tak, tego na pewno nie mogła nie zauważyć.
Przepraszam.
Natomiast kiedy ty, Fydlyp, wezwałaś z powrotem zwierzęta, dostrzegłaś wręcz ich oczami czubki drzew kołyszące się na wietrze, pomału zachodzące słońce, w oddali natomiast rozrzedzające się drzewa, skałę biegnącą do góry, wyglądającą niczym smoczą czaszkę i grupę orków wchodzącą coraz wyżej, a w oddali kruka zamknięte w klatce.